Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku z Trybun Małopolski, Pierwsza Liga. A witają Państwa Leonard Golański.
Adrian Górka, serdecznie zapraszamy. A zaczniemy sobie oczywiście od tego, co najświeższe, czyli od Superpucharu Polski, ale porozmawiamy także, jak co tydzień, o pierwszej lidze.
A więcej o tym Zuzanna Michałek w swoim felietonie.
W dwudziestej piątej kolejce Betclic pierwszej ligi Wisła Kraków zmierzyła się na stadionie imienia Henryka Reymana z Kotwicą Kołobrzeg. Białą Gwiazdę dopingowało blisko dziewiętnaście tysięcy kibiców. Wisła od początku dominowała w tym spotkaniu i raz za razem atakowała bramkę gości. Kotwica swoich szans szukała w akcjach z kontrataku. W pierwszej połowie gole nie padły. Po zmianie stron w pięćdziesiątej pierwszej minucie sędzia podyktował rzut karny dla Kotwicy, który pewnie wykorzystał Denis Choworow. Drużyna Mariusza Jopa wyrównała już cztery minuty później. Gola kontaktowego zdobył kapitan Wisły Alan Uryga. Natomiast w sześćdziesiątej szóstej minucie Biała Gwiazda wyszła na prowadzenie. Bramkę z rzutu karnego zdobył Angel Rodado, dla którego było to osiemnaste trafienie w tym sezonie. Wiślacy utrzymali wynik dwa do jednego już do końca spotkania i trzy punkty zostały w Krakowie.
Superpuchar Polski, wynik jeden do zera, Wisła przegrywa, ale wrażenia chyba pozytywne.
No, jestem zadowolony z gry Wisły Kraków. Uważam, że bardzo dojrzale podeszli do tego spotkania. No i mogli chociaż do dogrywki doprowadzić, bo naprawdę sytuacji wiele, no ale ta skuteczność.
No właśnie, bardzo solidnie w obronie, przede wszystkim e, Uryga oraz Biedrzycki.
No, Uryga wyłączył całkowicie Pululu z gry.
Tak, no zawodnik z Angoli no, nie miał za bardzo argumentów w tym meczu, żeby strzelić gola, czy tam dać asystę. Wyłączony całkowicie, ale e, ja bym chciał się skupić na tym, że Wisła właśnie dużo atakowała, dużo było tych strzałów, ale też dużo prób takich z dystansu, gdzie no, te strzały nie były przygotowane, tak?
No taki hurra football. Tu granie, strzały zza pola karnego, faktycznie z piłki no, nieprzygotowanej, źle ustawionej. No i statystyka strzałów wysoka, tylko pytanie ile celnych, no niestety dużo mniej i faktycznie Jeśli nawet te strzały były w światło bramki, no to tam już świetnie pokazał się Abramowicz.
Abramowicz. Abramowicz, tak. Abramowicz i Skrzypczak, moim zdaniem dwóch najlepszych zawodników w tym spotkaniu. To dużo świadczy o tym, jak Wisła faktycznie postawiła się drużynie Jagiellonii.
Tak, no, no cały czas napierała. Jaga tak naprawdę, no Miki Villar z golem, były zawodnik Wisły Kraków i tam też po obronie Patryka Letkiewicza, tylko dobitka do pustej bramki. Więc no taki gol niewypracowany jakoś szczególnie piękną akcją. Natomiast yy, no Wisła powinna więcej goli strzelać z tych sytuacji, które ma. Yy, zwłaszcza chodzi mi tu o sytuację Łukasza Zwolińskiego, yy, w sytuacji, gdzie praktycznie miał pustą bramkę, lekko oczywiście wyrzucony i tam no, przegapił moment yy, oddania strzału i zawodnik na wślizgu Jagiellonii Białystok no, piłkę zablokował.
Tak.
I ta skuteczność Zwolaka dalej pozostaje no, na niskim poziomie, bo niestety już chyba dziesiąte spotkanie bez gola.
Tak, dziesiąte spotkanie bez gola. Tym zawodnikiem, który właśnie wjechał na wślizgu, był Mateusz Skrzypczak, o którym powiedziałem. Bardzo solidny występ. Co więcej chciałbym powiedzieć, Angel Rodado nie zagrał w tym meczu, kontuzjowany. W jego miejsce wszedł Oliwier Sukiennicki. Co uważasz o tym występie?
No, zaskoczył mnie. Muszę przyznać, zaskoczył mnie, bo spodziewałem się, że to będzie taki elektryczny zawodnik jak do tej pory, że zwłaszcza, że z tą Jagiellonią, no to nie zagra jakoś wybitnie. Tu mnie zaskoczył. No i teraz muszę przyznać, że ubolewam nad tym, że na tej pozycji, no bo nie ma Rodado kontuzja, Sukiennicki wykartkowany, no więc co uważasz, kto, kto twoim zdaniem wystąpi?
Moim zdaniem trener Jop powinien spróbować z Duarte, który nominalnie gra na lewym skrzydle, ale z tego co wiem, to w poprzednich klubach często grywał właśnie na dziesiątce. W Wiśle tego jeszcze nie próbowali. Może to jest sposób.
No a kogo widzisz wtedy na lewym skrzydle za, za Federico Duarte? Bo mi teraz przyszła taka ciekawa myśl, yy, bo bardzo mi się też podoba gra Rafała Mikulca z przodu, który jest no, lewym obrońcą, yy, ale mógłby trener zaskoczyć czymś takim, że na jedno spotkanie wystawić go gdzieś ofensywnie na lewej stronie.
Mhm. Wiesz co, mi się ten pomysł podoba, bo faktycznie Mikulec daje argumenty szczególnie w ofensywie. W defensywie bywa, bywa z tym różnie. Także może, może powinien właśnie tego spróbować Mariusz Jop.
No właśnie, a przejdźmy może jeszcze do tego, co było wcześniej yy, na ligowych boiskach. Yy, mecz z Kotwicą na Reymonta. Wisła wygrała dwa do jednego. No mecz znowu, wiele sytuacji, ale skuteczność no, pozostawia wiele do życzenia.
No ja się z tobą w stu procentach zgadzam. E, Biedrzycki. Sytuacja z rzutem karnym.
Ostatnio go chwaliłem, tutaj myślę, że nie miał nic do powiedzenia akurat.
Wiesz co, no, no, został nabity. Niestety nie miał już możliwości schować tej ręki. Także ja bym go tutaj nie ganił za to, za to wykroczenie.
No, karny słuszny też sędzia dobrze poprowadził.
Karny słuszny. Trochę trwała też ta analiza.
Tak.
Dosyć długo. Nie wiem dlaczego, bo moim zdaniem no, sytuacja była ewidentna i karny się należał.
Tak, pewnie wykorzystany, Kotwica prowadziła, ale potem Wisła była w stanie no, odrobić remis, taki impuls do ataku dał Alan Uryga, strzelając gola z główki po wrzutce Poletanowicza.
Tak jest.
A propos Poletanowicza, który oczywiście gra w środku pola, teraz wraca po kontuzji Marc Carbo. No i jak uważasz, kto twoim zdaniem powinien grać w środku pola?
No właśnie, ten środek pola Wisły, tam dużo tych zawodników jest możliwych do wejścia. Carbo wrócił dopiero po kontuzji, także ja bym mu dał trochę czasu, żeby zaklimatyzował się z tym boiskiem. Igbekeme bardzo dobrze gra.
Zawodnik meczu też z Kotwicą.
Zawodnik meczu z Kotwicą, zgadza się. Bardzo dobry i z przodu, i do tyłu, taki zawodnik box to box.
Tak, bardzo wszechstronny, tak bym powiedział, zawodnik kompletny taki.
Tak, zgadza się. No i Poletanović daje, daje pewność siebie, daje też liczby, no bo asysta przy golu Alana Urygi.
Tak. Tak, no ja uważam, że jednak, no w sumie trudno mi jednoznacznie określić, kto powinien grać jako taki podstawowy zawodnik w środku pola. No na razie Carbo wraca, wraca po tej kontuzji, więc niech on łapie te minuty, ale myślę, że w przyszłości no to najważniejsza będzie rotacja, że jeśli komuś nie wychodzi coś w trakcie meczu, no to wchodzi wtedy z ławki zawodnik z klasą, z nową kondycją, który może dać tą przewagę.
Mhm. Może przejdźmy do, do następnych meczy, jakie czekają Wisłę Kraków. Najpierw będzie to spotkanie z Wartą Poznań na wyjeździe. Kilka dni później z Chrobrym Głogów u siebie. Taki maraton czeka Wisłę Kraków.
Maraton piłkarski, tak, tak. No Warta spotkanie z Wisłą wygrała jeden do zera.
Zgadza się?
Natomiast swoje ostatnie zwycięstwo ligowe Warta zaliczyła dwudziestego ósmego listopada w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Więc no myślę, że Wisła wygra to spotkanie. Trochę jest rozpędzona teraz yy, tymi akcjami, dużo stwarzają sobie sytuacji, no tylko czy ta skuteczność się sprawdzi, czy Łukasz Zwoliński w końcu odnajdzie drogę do strzelenia gola.
Mhm. No i pytanie, jak zagra też obrona, bo sprawdziłem sobie, że Warta Poznań jest drużyną najmniej bramkostrzelną w pierwszej lidze. Także czyste konto moim zdaniem jest wymagane w tym meczu. Jak uważasz?
No, wszystko się okaże. <laughs> Niestety no, trzeba poczekać na sam mecz, bo jak wiadomo, no, pierwsza liga bardzo potrafi nas <laughs> zaskoczyć.
Tak, no właśnie, te mecze z drużynami z dołu tabeli często okazują się złudne i te drużyny z czołówki, takie jak właśnie Bruk-Bet czy Wisła, często tracą te punkty.
No niestety, no, tak jak powiedziałem, no, jest to bardzo nieprzewidywalna liga. No i nie wiadomo, co, co wyjdzie w tym spotkaniu, czy trzy punkty będą dla Wisełki, dla Białej Gwiazdy, czy jednak zostaną w, w Wronkach.
Następny mecz w środku tygodnia Chrobry Głogów. Druga najsłabsza defensywa w lidze. Ostatni mecz to trzy zero dla Wisły, dwie bramki Rodado, zaliczył także asystę.
Zabraknie go prawdopodobnie w tym meczu przez tą kontuzję barku.
No szkoda, szkoda naprawdę, bo, bo Rodado to jest zawodnik, na którym Wisła no, może po prostu polegać, który zawsze coś wniesie, zawsze coś wniesie, no teraz nie wiadomo kto, może Kuziemka, Maciej Kuziemka, młody zawodnik, może za niego zagra, może coś pokaże, bo na razie nie miał za bardzo też okazji, żeby się jakoś zaprezentować.
Mhm.
No ale mecz z Chrobrym, no to musi być po prostu mecz, który Wisła wygra. No ja liczę na to, że Wisła w końcu pokaże jakąś tą skuteczność i że to będzie taki pewny mecz, gdzie te sytuacje będą, sytuacja za sytuacją będzie wpadać, wpadać do, do bramki.
No myślę, że wszyscy, wszyscy w Krakowie, kibice Wisły życzą sobie zwycięstwa, ale Chrobry też wiadomo, że te punkty czasem urywa.
Tak, potrafi punkty urwać, no ale niewątpliwie jest to taka drużyna, z którą trzeba zwyciężyć i, i Wisła musi dalej walczyć o to, żeby no, chociaż w tej strefie barażowej się utrzymywać. No i musi zaliczyć też jakąś serię zwycięstw w końcu, tak? Bo to, tak jak mówiłem jakiś czas temu, no ta seria zwycięstw jest kluczowym elementem do tego, żeby Wisła no, dalej liczyła się w grze o awans.
No to chyba mamy wszystko, tak? Czekamy na ten sobotni mecz Wisły. Dajcie znać, jak wy oceniacie postawę Wisły Kraków w Superpucharze, a także ich szanse w następnych meczach. A byli z Państwem
Leonard Golański.
Adrian Górka. Do zobaczenia za tydzień.